Cześć, z tej strony Sam i witam was ponownie w Age of Mythology. Misja 27, The Well of Urd. Zaczynajmy. Dalej ścigamy tego cyklopa.
How long ago did the army of Gargarensis pass through here?
Not long, a few days perhaps. They went to the mountains to the north and started building walls and fortresses.
Then that is the entrance to the underworld. He has already reached the gate.
If he opens that gate, your Ragnarok will happen.
We must stop him. Skipan. Samvikt.
Musimy zniszczyć tę bramę. No, zapewne nie będzie łatwo się do niej przebić.
Tilbúinn. Timbursveinn. Skipan. Samþykkt. Satt.
Skipan. Ég vil.
Etimo. Malista. Πρόσεχε.
Dobra, zbierzmy całą armię.
Βούλομαι.
Ile tych pól tutaj jest? 8, dobra.
Hver er þar? Samþykkt.
Tilbúin. Timbursveinn. Hver er þar? Timbursveinn. Tilbúin. Ég vil.
Idźcie tutaj. Zrobimy jeszcze jeden wóz. Czy mam jakieś złoto w okolicy? Nie widać.
Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt.
Tilbúinn. Já.
Skipan. Ég vil.
Πρόσεχε. Μάλιστα.
Skipan. Samþykkt.
Będzie trzeba poszukać.
Já. Ég vil.
Hver er þar? Hver er þar?
Skipan.
W sumie jakaś mała ta mapa.
Ég vil.
No, są przeciwnicy.
Atraus. Já. Samvikt. Samvikt.
Może taką armię uda się przebić? Co my mamy za moc?
Atraus.
No, niezbyt przydatne.
Ég Atraus.
Właściwie to w ogóle.
Já. Já.
Tilbúinn. Já.
Okej, więcej wieśniaków do drewna.
Gereg. Taiyu.
Po tej stronie złota nie ma, chodźmy na drugą.
Irifer. Irifer.
Já.
Zrobimy z nich oddział pierwszy.
Samvikt. Atraus.
Można przy okazji zabić wrogiego zwiadowcę.
Já.
O, zaatakowali.
Já. Samþykkt. Ég vil.
Chyba.
Átráz. Ég vil.
We're under attack!
Ta, zaatakowali.
Samþykkt.
Tylko że raczej tego nie zniszczą.
Skipan.
Skipan. Samþykkt.
Hver er þar? Átrás. Ég vil. Timbursveinn. Samþykkt. Timbursveinn. Satt. Timbursveinn. Timbursveinn.
Skipan. Átrás.
Já.
Já. Ég vil.
No okej, to było szybkie.
Skipan. Samþykkt.
Chodźmy tutaj.
Ég vil.
Já. Já, já.
Já. Samþykkt.
Bo dalej ani śladu tego złota.
Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt.
O, jest.
Samþykkt.
I to nawet sporo. To dobrze.
Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt.
Pierwszy raz widzę tę moc. Great Hunt.
We'll need rams to batter down these walls.
Samþykkt. Samþykkt. Ég vil.
Zastanawiam się,
Ég vil.
jakie jednostki mityczne mam w tym momencie.
Samþykkt.
Dobra, chyba ich starczy już. O. Najpierw wózek, potem krasnoludy. No, stąd musieli atakować.
Tilbúinn. Til orrustuslag.
Więc rozwalmy im te koszary.
Já. Samþykkt. Átráz.
O. A nie mają tutaj wieży niestety.
Ég vil.
To nie będziemy się przebijać na razie.
Ég vil. Ég vil. Skipan. Ég vil.
Hver er þar?
Skipan. Ég vil.
Możemy się jeszcze rozejrzeć, czy jakichś relików nie ma.
Samþykkt. Átráz.
O, mają tutaj swój town center? No to skubańcy.
Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Átráz.
Trzeba im to rozwalić.
Já. Átráz.
Já.
Skipan.
Já, já. Skipan. Skipan. Tilbúinn.
Jeden życia mu zostało. Nieźle.
Skipan. Átráz.
Widać, że te krasnoludy się znają na walce.
Tilbúinn. Ég vil.
Já.
Skipan.
Já.
Zbuduj mi tu te wszystkie budynki.
Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já.
Okej.
Skipan.
No, poradzicie sobie czy nie?
Skipan.
Town Center padło.
Atraus.
Jeszcze wieżyczka.
Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til orrustuslag.
Skipan.
Wracajcie.
Samþykkt.
Pomóc w budowie.
Ég vil. Skipan.
Skipan.
No dobra, trzeba się trochę
Ég vil. Samþykkt.
rozbudować, porobić jakieś ulepszenia i wtedy zaatakować. Chociaż taki mały teren do przebycia. Serio zastanawiam się, czy potrzebne są jakieś silne oddziały do tego.
Samþykkt.
Raczej nie. Mają tam najwyżej jakieś wieże, które zignorujemy. Co ja mam? A, Walkirię. Plus kruki? Po co mi one?
Skipan. Ég vil.
Możemy już awansować na trzeci poziom. Mountain Gianty oczywiście.
Skipan.
Bo potrzebujemy oblężniczych jednostek.
Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil.
Brakuje złota.
Já, samþykkt.
Aż tylu ich tu jest i dalej brakuje?
Tilbúinn.
To niedobrze.
Gereg.
Dobra, można zaatakować ten mur.
Ak at you.
Tutaj już wieżyczek nie ma. Zobaczymy chociaż, co tam jest.
Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι.
Gargarensis has built walls to block every pass into these mountains.
Μάλιστα. Βούλομαι. Καλώς. Καλώς.
Zauważyłem. Co on trzema strzałami strzela? Chyba był jednorazowy atak.
Έτοιμος. Βούλομαι.
No, zaatakowali?
Hver er þar?
Nie, to tylko jeden. Czy tam dwóch.
Hver er skipan?
Wszyscy żyją. Tak czy siak.
Teraz na czwarty potrzebujemy marketu.
Já. Samþykkt.
Od razu fort zbudujemy.
Samþykkt. Skipan. Ég vil.
A wyjdźcie tutaj town center postawić.
Ég vil.
Będzie więcej miejsc.
In a Tai U.
O cholera. Widzicie, ile ich jest?
Ak.
Już rozumiem, czemu trzeba było zrobić najpierw armię.
U E R.
No ale damy radę. Użyjemy tej mocy drzew. I powinno być ok.
In wedge. U.
W końcu z większymi armiami ci herosi walczyli.
Ak.
No może ich podprowadzić pod fort.
Já. Ég vil.
In a Jerek. Tai U.
No jak dacie sobie radę, czy nie? No chyba będzie w porządku. No, zrobię więcej krasnoludów. Bo z tym złotem to są spore problemy. Plus kilka karawan.
Tilbúinn. Samþykkt. Já. Samþykkt.
Dobra, wygraliśmy.
Jere. Fer. U E R.
Tylko że były spore straty.
Skipan. Samþykkt.
No, co, nie da się sterować tymi drzewami? Chyba nie. A, teraz z tej strony? A, to są moi.
Skipan.
<laughs> Fail.
Hver er þar?
No, mogę kolejne ulepszenia porobić.
Já. Skipan.
Okej.
Já. Skipan. Samþykkt.
Skipan. Já. Já.
O, niestety Mountain Gianty kosztują jedzenie. Samo jak ona. Trzeba będzie więcej pól też zrobić.
Tilbúinn.
No ale to najpierw sobie awansujemy.
Skipan?
Chociaż wasza trójka to już może iść.
Ég vil. Satt. Satt.
Drewna mamy pod dostatkiem.
Skipan. Já.
Ups, zaatakowali kopalnię.
Hver er það? Ég vil. Samþykkt.
Tilbúin.
Πρόσεχε. Μάλιστα. Έστω. Εισβολή.
Ach, zabili mi krasnoluda.
Πρόσταγμα.
Timbursveinn.
Πρόσεχε.
Gnidy.
Εισβολή.
Tilbúinn. Grjótsveinn.
Brońcie ich.
Orrustuslag. Rás.
No, z dwa krasnoludy umarły.
Skipan.
Έτοιμος. Έστω.
Hver er þar?
Nic nie mogłem na to poradzić.
Já, satt.
Wracaj do nich. No, po 20 złota noszą te karawany. No, jeszcze 50.
Já.
Okej. Albo ogniste giganty, albo wilki. Niech będą giganty. Plus po użyciu umiejętności Ragnarok wszystkie krasnoludy oraz wieśniacy zmieniają się w herosów. Co jak dla mnie jest genialne. Dobra, zrobimy ulepszenie i pohandlujemy troszkę. W międzyczasie narobię jak najwięcej gatererów i krasnoludów. Oczywiście do jedzenia, nie do drewna.
Skipan. Já. Samþykkt.
Jakieś ulepszenia, które mogę zrobić? Niewiele.
Tilbúinn.
Grjótsveinn.
Czemu się obijasz?
Já.
Hver er þar? Samþykkt. Skipan?
W sumie za dużo tych gigantów nie porobię, jak nie mam energii.
Samþykkt. Já. Ég vil.
Skipan.
Okej, więcej jedzenia z farm. To na pewno się przyda.
Hver er þar? Satt.
Plus mogę golda wydać na ognistych gigantów.
Gereg.
Czemu tutaj stoicie?
Irifer.
Wracajcie. No, ale nie mam niestety energii. Czy tam wiary.
Gereg. U E R.
No, ci goście z młotkami generują wiarę, poróbmy ich trochę.
N H U.
Plus to, co się da, ulepszajmy. O, balisty. To się przyda do oblężenia.
Tilbúin. Samþykkt.
Gereg.
Tilbúinn, já. Til orrustuslag.
Takich zamienił w herosów, to właśnie w tych gości z młotkami chyba. Ale jeszcze się z tym troszkę wstrzymajmy.
Já.
Skipan. Satt. Já. Já.
Skipan. Ég vil.
Dobra, zbierajcie się. I znowu pójdziemy troszkę powalczyć.
Rostagma. Esto. Etimus.
Nabijemy tej wiary.
Vulme.
Til já.
Skoro mamy już heroesów i balisty, to możemy się przebijać. W razie czego użyjemy Ragnaroku i będę miał całą armię.
Skipan. Satt.
Trzeba mieć nadzieję tylko, że nie zaatakują.
Tilbúinn. Hver er þar? Já.
No chodźcie tędy. Bliżej.
Tilbúinn. Atrás. Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Já.
No tutaj mają fortecę drania.
Já. Hver er þar?
Skipan.
Tilbúinn. Já.
Okej, wy się wycofajcie, niech balisty ją zniszczą.
Skipan. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já.
Zobaczymy, czy się sprawdzą. Okej, działają. Tylko że nie mają zbyt dużego damage'u. Trzeba będzie poczekać na efekty.
Tilbúinn. Já. Já.
Skipan. Vil.
Jeszcze chwila.
Hver er þar? Tilbúinn. Satt.
Okej, już padła.
Atrás.
Możemy pchać się dalej.
Atrás. Já.
Mają to jakieś wieże? Nie. To lepiej dla nas. Starczy zniszczyć mur.
Tilbúinn. Já.
Co, żadnych jednostek odległościowych tu nie mam?
Skipan. Samþykkt.
No to wygląda.
Tilbúinn. Samþykkt. Atrás.
Nadchodzi ich armia.
Stegma.
Wszyscy na nich.
Skipan. Satt.
W końcu mogę zrobić giganta.
A hero has fallen.
Tilbúinn.
Dobra, zwyciężymy ich.
Tilbúinn.
Skoro wygrywamy, to przetestujmy tę umiejętność.
Hver er þar?
Nie, to coś innego. Hero of Ragnarok.
Hver er þar? Já.
Dobra, do boju.
Tilbúinn. Skipan. Samþykkt.
Myślałem, że to będą ci goście z młotkami, ale nie.
Tilbúinn. Satt.
Coś zupełnie innego.
Skipan. Já.
No, tylko teraz musi się udać ten atak.
Já, já.
Bo nie mam jak zbierać zasobów bez wieśniaków.
Til atrás. Hver er þar? Atrás. Skip til orrustuslag.
No, jedną balistę mi rozwalili.
Tilbúinn.
No teraz nie problem, jak mam tego giganta.
Til orrustuslag.
On powinien dobrze niszczyć budynki.
Hver er þar?
Hver er þar? Samþykkt.
No i balisty można dorobić. Nawet 15 balist.
Hver er þar? Já. Skip. Atrás. Hver er þar? Til orrustuslag. Skipan.
Dobra, olejcie te kuźnie, idźcie na wieżę.
Já. Skip. Atrás. Tilbúinn.
I have followed you here, Gargarensis.
Til orrustuslag.
Odin the Allfather will guide our spears. Prepare to siege!
Skipan. Atrás. Já. Atrás. Já, já. Já.
Ile tych wież to jest? 3.
Já.
Zaatakowali mnie od tyłu.
Skipan samþykkt. Tilbúinn. Ég vil.
I zniszczyli mi machiny oblężnicze.
Skipan. Til orrustuslag.
Niezbyt fajnie.
Já. Til orrustuslag. Hver er þar?
Użyłem tak tej umiejętności po prostu, żeby ją zmarnować.
Skipan. Tilbúinn. Já. Atrás.
Raczej to nic nie da.
Skipan. Til orrustuslag.
Idźcie na bramę. To jest ważniejsze.
Já. Hver er þar? Satt. Til orrustuslag.
Chyba wygraliśmy.
Skipa. Satt.
Aha, musimy teraz pokonać ich jednostki, które wychodzą z tego przejścia. O kurczę, o tym nie było mowy.
Satt. Já.
No ale mamy... A, już? Myślałem, że trochę więcej ich będzie, a nie 4 giganty.
Do not let the appearance fool you. The well will take us to Niflheim.
You go first, Chiron. If you fall screaming to your death, we'll just stay here.
Ah! When you decide which of you will go first, I'll be waiting at the bottom.
A te krasnoludy dalej coś planują i nas śledzą. No dobrze, to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.